No, kochani, mamy wtorek. Dzisiaj, dwudziestego pierwszego czerwca dwa tysiące dwudziesty drugi rok. No, Żbiczka musiałem o wpół do trzeciej w nocy wypuścić na dwór, bo wychodził mi z pokoju, tak samo ciotkę. I miałem spokój. No, ciotka też jest tutaj. A teraz idę do matki wszystkich matek i do naszego Jogiego. Kiciulek, o, zobacz, jest, leci do mnie. Chodź, Kicia, chodź, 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 kić, kić, kić. Jogi, chodź, kić, kić. Chodź, Kiciulek. Chodźcie, dostaniecie. Chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, kić, kić, kić. Jogi. Kić, kić, kić. Kicia. O. Chodź. Chodź, kić, chodź, Kicia. Chodź. Żbiczek nie. Chodź, kić, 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 kić. Chodź, Jogi, chodź. Chodź, Kiciulku. Chodź, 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 chodź. Chodź. No. Chodź, masz je. Masz, jedz. Jedz. O, zobaczcie, teraz mógłbym go normalnie złapać ręką. Bez problemu. I tak go chyba będę łapał. Tylko rękawice ubiorę. Ale to później. Teraz niech się najedzą. Z samego rana. Z mamuśką. No. O, jaki głodny. Jaki głodny, zobaczcie. No jedz. Aż rosi. Kochani, rosi. No. Majeczkę teraz wyniosłem. A Majeczka zaatakowała ciotkę. Ciotka jej się poddała, uległa. Majeczka, kiciulka, Jońka. No. A ty, Żbiczek, za każdym razem zamiast spać będziesz łaził za mną w nocy, to będziesz, o, będziesz na dworze. A Majeczka śpi równiutko. Śpi cały czas. Nie kręci się, nie chodzi, nie lata. Najgorsza to ciotka. Ta to kunda chodzi we w tej z powrotem. Tu opiekunka się wkurzała, mówi, kurczę, o drugiej w nocy pod drzwi przyszła. Ta jej chce otworzyć, żeby na dwór, ta nie chce wyjść na dwór. Za chwilę wraca do mnie do pokoju, miauczy, żeby ją wpuścić. Posiedzi w pokoju minutę, tam coś chapnie.
Nie, suchej karmy czy mokrej. I znowu na dwór chce, żeby i miauczy do drzwi. I znowu. Ja zamiast spać, to ja muszę chodzić, otwierać, zamykać, otwierać, zamykać. No. No, ho, ho, Żbiczek będzie. Żbiczek, będziesz atakował? Żbiczek. No, spróbuj tylko. No, już. Żbiczek. Żbiczek, do ciebie mówię. Spróbuj tylko ruszyć. Spróbuj tylko ruszyć. No. Już cię swędzi? No. Już by pogonił, już by pacnął, już by chciał gonić. Co za jakiś łobuziak. No, a tutaj maleństwo je. No dzisiaj go postaram się złapać przy jedzeniu. Tak jak teraz będę go karmił, ubiorę sobie rękawicę skórzaną, żeby gdyby się szamotał, chciał mnie gryźć, drapać. I tak go prędzej złapię bez stresu, nie będzie się stresował niż w klatce, gdzie się rzucał, latał, bo nie wiedział, co go czeka. No. No tak to chyba noc spędzili tutaj, o. W krzaczkach. No ale apetyt mają. Jak zajada kiciulek. No a rosi, kochani, rosi. Ziemia się o wodę prosi. Niech pada. Niech rosną plony ładnie na deszczu. No ale są rejony Polski, gdzie jest susza podobno, że nie pada. A tutaj pada. Mordę dziada. No. Mokry dzień. Chciałem podziękować pani Danusi z Krakowa i pani Krysi z Mikołowa za pomoc w leczeniu naszego Bonifacego. Bóg zapłać, kochani. Nie spodziewałem się takiego szybkiego odzewu. Przyjemne to. No, jednak my jako bractwo kocie, widzę, wspieramy się. Majeczka, a co ty tu robisz? Maja! Czemu głowę schowałaś?
Maja, a co tam znalazłaś? Co tam jest? Pokaż. Pokaż, co tam jest. No nic nie ma. Przed deszczem się tak chowasz? Szpiczek, nie wezmę cię do pokoju. Siedź na dworze. No. Kolega Boguś już kursuje, dziki karmi. Jak były?
Jak?
Były?
Nie, nie było.
Nie było warchlaków.
Wczoraj były.
Grilla, na grilla.
Nie, to ja kota na grilla.
To dawaj, którego chcesz?
Grilla to nie ja,
No, mówi, żebym kota na grilla. No, się poczuł obrażony, że zażartowałem, że warchlaka dzika na grilla. No bo to jest jego dzik. Dzik dziki z lasu, ale jego, bo on karmi. Tak. No nierówny ten kolega, kochani. Prosił mnie kiedyś, żebym mu zamówił owsa. Zamówiłem na Allegro. Termin dostawy był dziesiątego czternastego czerwca, a on mnie dziesiątego czerwca zaczął atakować, że jak to? Nie ma dostawy. No i zaczął, zaczął do, chodzić do mnie, obrażać mnie, obgadywać do personelu, że jak to miało być od dziesiątego, a dziesiąty jest już nie ma. I tłumaczyłem, że jeszcze do czternastego, dziesiąty, czternasty. Gdzie tam nic nie trafiało. No ale jak przyszło, to już był zadowolony i mówi, że zamówimy jeszcze. Nic nie odpowiedziałem. Nic nie odpowiedziałem i nic nie będę zamawiał już. Lepiej z mądrym zgubić, niż z głupim znaleźć. I co? Maluch tam się schował. Kiciulek. Kici, kici, kici. Jogi! Gdzie jesteś, Jogi? Kiciulku, jesteś tu? Jest tutaj, o. Jest kiciulek.
Kicia, gdzie jesteś? Pokaż się. Jest tam, w krzaczkach. No, to jest tak gęste, że nie pada. Nawet. No dobra, kochani. To tak wygląda. Miczurin wyszedł na papieroska. Piotruś też pali. Jeszcze inni palą. Palacze. No, nie zrozumiem nigdy palaczy. No to tyle. Kochani, dzisiaj na dzień dobry.